Cel projektu to aktywizacja jak największej liczby mieszkańców wokół działań biblioteki oraz jej wyjście na zewnątrz. Nasz cel to przekroczenie granicy zwyczajnego funkcjonowania instytucji kultury. Mieszkańców angażowaliśmy wobec tego we wszystkie działania na każdym etapie rozwoju projektu. Były to warsztaty artystyczne, warsztaty fotograficzne, kreatywnego pisania, przedstawienie teatralne, spotkania z muzyką i sztuką jako ilustracją dzieł literackich. Staraliśmy się pokazać, że biblioteka nie jest już miejscem, w którym przebywamy tylko przez moment. Nasza biblioteka jest już w tym momencie jedną z najważniejszych instytucji kultury w naszej gminie.
Nasza biblioteka od dawna porusza się już w obszarze kultury, informacji, animacji, edukacji i takiej przestrzeni otwartości. I w ramach projektu Piątki z Biblioteką, który realizujemy wspólnie w partnerstwie z Funduszem Lokalnym Masywu Śnieżnika, jest to takie nasze wyjście na zewnątrz właśnie w tym obszarze animacyjnym. Ciekawa propozycja dla młodszych, najmłodszych, średnich i tych najstarszych. Są to działania warsztatowe, są to działania plastyczne, fotograficzne, ale też i czytelnicze, jak choćby warsztaty kreatywnego pisania czy spotkania autorskie z bajkopisarzami. Jest to ciekawe doświadczenie dla nas i to wyjście będzie dobre dla wszystkich, zwłaszcza dla naszych czytelników i użytkowników. I tutaj już ta szeroka formuła działalności biblioteki, zwłaszcza w partnerstwie właśnie z innymi organizacjami, będzie kontynuowana na dalsze pomysły i projekty.
Warunkiem tych warsztatów jest jedna ważna rzecz. Naprawdę ważna rzecz. Tutaj mamy być kreatywni, mamy generalnie nie oceniać siebie wzajemnie. Kreatywność polega również na tym, że wyzwalamy rzeczy, nawet jeżeli coś jest głupie, może się okazać, że akurat w danej sytuacji pasuje.
Można się bić pudełkiem, zrobić z niego robota, kartonowego smoka, psa, kota, muchę, komara, żabę, motyla, owcę, gwizdę, statek, samochód, talerz, widelec, nóż, szklankę, ale jednorazową. Zrobić książkę lub zrobić łóżko.
Waszym zadaniem jest napisać, o co chodzi, co się wydarzyło, dlaczego on tam siedzi, kto to jest.
I dlaczego trzyma zapałkę i co chce z nią
Czemu trzyma zapałkę?
A ja mam pytanie.
zrobić?
Ta zapałka jest zapalona czy nie?
Nie.
Ta zapałka nie jest zapałka.
Co było pierwsze?
Moja babcia kiedyś miała kurczaki, ale je
Kto skończył?
Karawana podążała do zaginionego miasta. Nagle spod piasku wychylił wielki potwór i ich połknął. Było ciemno, więc zapalał zapałki. Okazało się, że miał na pasku ołowiane kółka, na które uczulony był potwór. Wypluł mężczyznę. Robiąc to, ten nawdychał się oparów i odgadł tajemnicę istnienia. Potwór zniknął, a on oszołomiony usiadł na piasku. Wciąż trzymał w ręce zapałkę, o której zapomniał.
Świetnie, świetnie.
Ale to było głębokie.
Wiem o tym.
To też można rozpisać.
Ja.
Mieliśmy też spotkanie w zamkowych klimatach w Gorzanowie z piknikiem majówkowym na naszym małym rynku, z naszymi lokalnymi autorami, ale też i z ludźmi z zewnątrz, co świadczy o dużej otwartości biblioteki i o nowym takim spojrzeniu właśnie na realizację ciekawych zamierzeń, które kręciłyby i nas, i wszystkich dookoła.